Raz, dwa, trzy. To jak ty cyrkowiec jesteś?
No już. Już.
O, właśnie. Usmażyła pani Ania kotleciki dla nas. O, z chlebem Bożym. I właśnie teraz będę sobie jadł. Próbował, zobaczymy. Kobiety są wspaniałe.
Później.
To proszę wyłączyć ten telefon. O, to nagrywasz ty?
Już nagrywam.
Ty nie potrafisz. Kamerę masz w domu zostawić i nie będziesz tutaj kamerową jeździł sobie.
Jarek, Jarek dzwonił. No, mów.
Kłócić się z tobą? Ludzie mówią.
Dawaj, dawaj.
Bardzo pyszne kotlety. O, i z chlebem Bożym.
Też od, od Ani.
Nie, to w pace były, był to chleb.
No, to przywiózł y, Oskar.
Nie.
Y, Wiktor.
Trzy buchenki chleba w pace.
A.
No, a, sra. Z tobą, jak z tobą rozmawiać, powiedz człowieku? Nie dziwne, że ludzie. Ludzie mówią, jak ja sam nagrywam, to wszystko, lepiej to wszystko wychodzi.
Dobra.
Co dobra? I jeszcze jem, co dobre. Dla ciebie dobro. Po prostu nie będziesz brał tej kamery. Po prostu to jest nie twoja, ty nie kupiłeś, ty nie będziesz rządził nią. O, z herbatką. Kotlecik, o, dobry. Dobra pani Ania. A, Ania?
Ania.
Pani Ania. Pozdrawiam panią Anię.
Ona, Anna się pisze się, ale w skrócie Ania.
Bardzo dobre kotlety. A. Mm, mm, dobre.
Powiedz parę słów do pani Ani.
Jest cudowna kobieta. I serdecznie ją pozdrawiam.
A ciebie pozdrawia Wiktor i Oskar młody.
To ja ich też pozdrawiam.
To jej, to jej e, synowie.
To ja serdecznie pozdrawiam też ich.
Oni byli tutaj. I, i Wiktor pytał się, gdzie major. <laughs> A ja mówię, poszedł do Bombasku.
O,
A on mówi, co, na, na Bombaskie poszedł? A ja mówię, tak.
bardzo dobre kotleciki. I serdecznie was wszystkich widzów pozdrawiam i pozdrawiam Krzyśka i całą rodzinę. On bo on dzwonił do mnie, ma wysłać to doładowanie mi. Tylko nie pamiętam, bo to w komórce, komórka się rozładowała. To z, z gór. To serdecznie jego pozdrawiam.
A prosili z Lublina, żeby ty pozdrowił ich.
To pozdrawiam Pawła, tak? Paweł to?
Tak, tak.
Paweł i
I, i Krystyna. Krysia.
to, to nie Krysia.
Dzwoniła do mnie Krysia, żona jego.
No to
A, ale przywiezie z boku jeszcze będzie jeszcze, jeszcze jedna kobieta.
dla mnie
Chyba. Majorowa.
a to będzie bzykanie. O, bardzo dobre. A tak kobiety, tu kobieta powinna być. Dla ciebie, żeby ci robiła porządek. Ja, bo ja nie jestem twoim służącym żadnym.
A ja w niej się zakochałem. W Ani. A ten mały tak boksował Meksykana, jak nie wiem.
I bardzo pyszne kotleciki, bo dzisiaj niedziela. No, ziemniaki nawet kupili. No i nie ma kto obierać, nie ma kto robić.
Bo ja muszę jechać.
No właśnie, ty musisz wszystko robić.
To jedź ty nagrywaj. Bierz kamerę. Ja ci powiem, gdzie ta bomba leży, do, na Plaszową, w lewą stronę, tam gdzie drugi urząd skarbowy i idź, bierz kamerę, nagrywaj.
No sobie nagrywaj.
O, Krzysiek zaraz przyjedzie, niech bierze ciebie i jedź.
A po co?
A ja ugotuję ziemniaków.
Ja dzisiaj niedziela jest to. W domu trzeba odpoczywać.
To na zakończenie może podziękuję dla, te, dla Ani, pozdrowisz może ją.
No pozdrawiałem już ile razy.
Dobra.